Hej, siemaneczko, witam was po długiej przerwie. Jeżeli chodzi o gry darmowe, przeglądarkowe, ostatnio pokazywaliśmy sobie chyba Anno Online, z tego co pamiętam. Wiele razy pokazywaliśmy sobie Anno Online, ale dawno, dawno nie zaglądałem do Settlersów. Do Settlersów tego pod tym samym znakiem, czyli Ubisoftu. Słuchajcie, Settlers Online dostało aktualizację, jeżeli chodzi o tryb PvP. Został wprowadzony tryb PvP, tryb tak zwany kolonii. Zaraz szybko, mam nadzieję, że szybko, dlatego że wiem, że być może to te materiały z takich gier przeglądarkowych mogą być nudne, ale myślę, że kogoś mogą zainteresować, dlatego że no dosyć sporo dostawałem zaproszeń do znajomych, jeżeli chodzi o Settlersy czy o Anno, i myślę, że ktoś może być zainteresowany, by na przykład wrócić sobie, odświeżyć, bądź też zacząć swoją przygodę właśnie w Settlersy, bo jakaś tam nowa część została wprowadzona. Okej, zaczynamy, bo żeby nie przedłużać. Słuchajcie, tryb PvP. Nie jest on tutaj tak inwazyjny, dlatego że możemy go sobie wykonywać, nie jesteśmy narażeni na ataki z zewnątrz na naszą wioskę i nie jest to zależne tak, że wiecie, ktoś sobie kupi coś tam, będzie nas atakował i my na tym będziemy tracić nasz normalny system funkcjonowania naszego, nie wiem, nie będę tutaj mówił o królestwa, tylko naszej osady, zostaje zachwiany. Nie. Słuchajcie, możemy sobie tak troszeczkę ulepszyć nasze królestwo, jeżeli będziemy wygrywać i brać udział właśnie w PvP. Co trzeba zrobić, by właśnie taki udział w takim PvP wziąć? Słuchajcie, zostały wprowadzone dwa rodzaje budynków, czyli Akademia Wojskowa oraz Zbrojownia. Właśnie mamy tutaj te dwa budynki, ja sobie tutaj te wybudowałem. Akademia Wojskowa oraz Zbrojownia. W zbrojowni oczywiście tworzymy sobie, jak widzicie, wszystkie rodzaje, nowe tak naprawdę, nowe sześć rodzajów broni, dlatego że poprzednie koszary i zbrojownia, nie wiem jak się poprzednia nazywała zbrojownia, kurczę, ale tam były inne rodzaje broni do innych rodzajów jednostek. Teraz mamy nowe jednostki, tutaj właśnie w tej Akademii Wojskowej mamy podzielone na jednostki szturmowe, jednostki ciężkie oraz jednostki elitarne, czyli mamy 3 plus 3 plus 1, czyli 7 nowych jednostek i te właśnie jednostki będziemy wykorzystywać w walkach w PvP. Dobra. No to mamy sobie takie dwa miejsca, gdzie sobie stworzymy odpowiednią ilość broni, gdzie sobie stworzymy odpowiednią ilość właśnie jednostek szturmowych, ciężkich, zależy co na kogo na co stać. Oczywiście tutaj mamy wszystkie informacje podane, ile nas taka jednostka będzie kosztować. I słuchajcie, potrzebujemy teraz nowych generałów, znaczy generałów. Tak naprawdę potrzebujemy marszałka. Marszałek może dowodzić 100 jednostkami właśnie podczas ataku na jakąś kolonię, jakieś PvP. Takiego marszałka kupujemy sobie w tawernie, tak jak geologa, odkrywcę i generała. I ten marszałek jest dostępny w menu gwiazdy, tutaj właśnie oto tu. I jeszcze potrzebujemy jedną osobę, która będzie nam bardzo potrzebna. Mianowicie w sklepie możemy sobie kupić, zaraz wam pokażę, gdzie to było, ekspedycje, właśnie ekspedycje i możemy sobie kupić dostawcę ekspedycji, co jak widać może ten dostawca ekspedycji może mieć przy sobie 500 jednostek, które możemy zabierać ze sobą na ekspedycję. No i dobra.
I teraz tak, gdzie te ekspedycje są? Tutaj mamy właśnie menu tych ekspedycji, menu kolonii tak naprawdę. Mamy sobie tutaj... Aha, warto też wspomnieć, że właśnie to PvP odblokowuje się przy 30 poziomie, który nie jest tak trudno zdobyć. I możemy sobie zbierać kolejne kolonie. Co powiem, dlaczego te kolonie warto zbierać? Dlatego, że na przykład jak przejmiemy daną kolonię, mamy buffa do na przykład, jeżeli zdecydujemy się na przykład na atakowanie kolonii, która dostarcza nam będzie drewna, czy jakiegoś innego surowca, no to jeżeli to przejmiemy i uczynimy to naszą kolonią, to wtedy ten surowiec będzie o wiele szybciej wydobywany właśnie z tamtej kolonii i dostarczany do naszej wioski. Dobra, co potrzebuję teraz? Aha, potrzebuję wysłać właśnie na tą kolonię moich marszałków. Dlatego sobie marszałka tutaj gdzieś postawi, właśnie, gdzie? Halo, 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 halo. No właśnie, marszałek, zobacz. Mam czterech marszałków, musimy mu przydzielić jakieś jednostki i tutaj sobie na przykład chciałbym, niby tutaj mamy lepszych, tak? Niby mamy lepszych, ciężkich strzelców, ale ja sobie przydzielę właśnie tych trochę lżejszych, można czy te jednostki szturmowe, tak one się nazywały, dlatego że one mają premię. O tych premiach zaraz wam powiem. Dodamy sobie tego, tego oraz tego, ewentualnie tego i myślę, że... Albo nie, dobra, weźmiemy sobie tak. I teraz tak, zastosuj i sobie tak, weźmiemy 20 tych, no 20, tych będziemy mieli 40, bo możemy maksymalnie oczywiście 100 jednostek, u góry jest to pokazane i tych weźmiemy sobie 40, super. Dobra, i do tego marszałka mamy w tym momencie przydzielonych właśnie 100 żołnierzy. Do kolejnego marszałka sobie również przydzielimy podobną ilość wojsk, dlatego to sobie w tym momencie zrobię. Czy ja mogę tutaj wpisywać sobie z palucha? Albo może zaraz. To będzie 40. O, super, no właśnie. To będzie 20 i to będzie 40. I tak sobie zrobimy z kolejnymi marszałkami dwoma. I jeszcze można sobie podrzucić jednostki oczywiście do tego dostawcy zasobów. Tutaj mamy potwierdzenie, że nam się te jednostki przypisały. Oczywiście tego, tego, tego zastosujmy. I tutaj polecimy 40, tutaj polecimy 40, tutaj polecimy 20. Ok. Możemy wziąć kolejnego. O, tutaj mamy kogoś przydzielonego, ale to sobie weźmiemy, bo to akurat mnie nie interesują te jednostki, które tam były. Weźmiemy sobie 40, 40, 20. Ok. Zobaczmy, czy nam się tutaj przydzieliły jednostki wszystkie. Czemu tu mam 50, 50? Nieładnie, tak nie chciałem. Halo, halo. Czy ja coś źle kliknąłem? Chyba tak. Chyba tak. Dobra. 40, 40, 20. Ok. Dobra. I jeszcze potrzebujemy znaleźć, no właśnie, dostawcę ekspedycji. Dostawcę ekspedycji sobie właśnie też weźmiemy odpowiednią ilość tych wojsk. Na przykład, jeżeli mamy 500, to weźmiemy 300, 300 i 200, co? Coś takiego. Także weźmiemy tutaj 200, tutaj weźmiemy 300 i tutaj weźmiemy 300. Aha, oczywiście człowiek Co za debil ze mnie, po prostu nie umiem liczyć. Co jest... Jestem idiotą. Jestem idiotą. Idiotoodporny powinien być ten system, naprawdę. Człowiek po kurde w ścisłym kierunku liczyć nie potrafi. Okej, tutaj mamy wszystko. Dostawca ekspedycji, czy ma już wszystko? Ma, super. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o premię, bo możemy też ze sobą zabierać, tworzyć w menu prowiantu. Zaraz, gdzie miałem prowiant? Już tutaj, kurna, jest tyle tego, że to jest masakra. Człowiek się gubi. Ale w magazynie prowiantu, nie, proch, nie. O, magazyn prowiantu, super, tutaj jest. No zobaczcie, mamy pakiety medyczne. I właśnie te pakiety medyczne możemy zabierać na ekspedycję. Okej, dobra, mietu pitu pitu, a świnie w pomidorach. Jak teraz znaleźć ekspedycję? Jak do tego dołączyć? Słuchajcie, tak samo jak specjaliści, tak samo jak odkrywamy nowe złoża, tubylczy zwiadowca, znaczy złoża, nie zwiadowca, nie złoża, bo geologiem odkrywamy złoża, a przygodę bądź właśnie skarby. Znajdujemy tutaj właśnie, mamy nową opcję, znajdź ekspedycję. I tą sobie ekspedycję tutaj możemy wybrać, czy to ma być kolonia duża, niewielka czy zwykła. Ja sobie wezmę niewielką kolonię, żebyśmy tutaj sobie to odkryli bardzo szybko, a to się odkrywa tak naprawdę natychmiastowo, ale później po tym odkryciu nasza postać, nasz odkrywca musi sobie, zwiadowca musi sobie odpocząć, ale od razu jak klikniemy sobie na przykład na niewielką kolonię, którą chcemy znaleźć, to powinno nam się wyświetlić zaraz hola hola. Bardzo proszę, dziękuję bardzo. Odkryte kolonie, zaraz nam się tutaj powinno załadować i proszę bardzo. Mamy... To dobrze, że mi się tak pokazało, bo kurczę, ostatnio miałem problem z tym, że miałem samych graczy. Słuchajcie, tutaj co jest pokazane. To są kolonie. Poziom pierwszy, wydobywanie właśnie rudy. Jak widzicie, rudy złota. Tutaj mamy wydobywanie chyba egzotycznego drewna, jak właśnie dobrze widzę. Tutaj mamy granitu i tak dalej. I jak widzicie, ile wydobywamy, na jaki czas. Tu mamy takie informacje, właśnie jak sobie najedziemy na wszystkie inne. To co jest na czerwono, to są gracze. To są gracze, których możemy atakować. A tutaj mamy na niebiesko bandyci, czyli tak naprawdę jakiś tam komputer tym steruje i możemy sobie właśnie takie bandyckie miejsce zająć. I właśnie tak sobie też zrobimy, nie chcę tutaj z innymi graczami walczyć, na razie chcę wam pokazać, jak to wygląda. Dlatego weźmiemy sobie, zacznijmy to, rozpocznij podbój. Oczywiście chciałbym podbić tę mapę. Dziękuję bardzo. Po prawej nam się teraz powinno wyświetlić, powinna nam się wyświetlić informacja. Rozpoczęła się twoja ekspedycja, znajdziesz ją w swojej księdze zadań. Dziękuję bardzo, ale tutaj jej nie ma, ona się pojawi tutaj właśnie. Drewno, nie to, Boże. Pokaż szczegóły, możemy sobie oczywiście podejrzeć. Poziom trudności mamy do 3. To jest pierwszy poziom trudności, więc jest ok. Limit jednostek 520. Ale ja chciałbym wysłać armię, limit jednostek 520, możemy sobie wysłać 4 marszałków i możemy sobie wysłać dostawcę ekspedycji, ale dostawca ekspedycji, z tego co widzę, musimy ograniczyć mu jednostki do 120, żeby zapełnić maksymalną ilość, dlatego sobie weźmiemy tego dostawcę ekspedycji, wyrzucimy to, to, to. W takim razie zastosujmy. Jeżeli 120, no to zróbmy, nie wiem, 50, 50, 20, może coś takiego, nie? Zróbmy sobie 50, 50, albo nie, tych chcę mieć 20. 20, 50. Mam nadzieję, że mnie nawet dobrze słychać, bo czasami muszę się odchylić, bo wiecie, mam klawiaturę na tej wysuwanej takiej dziwnej tej. Okej, wysyłamy armię, Boże, nie, zawsze nie to klikam. To, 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 to i to. Jak widzicie, mamy ograniczenie do 4 marszałków i tych marszałków tylko 4 możemy mieć tak naprawdę. No i limit, jeżeli chodzi o wojska, które tam wysyłamy. Wysyłamy wojska, słuchajcie, lecimy od... Ojej, ojejku, jejku, jejku. Wchodzimy w tą ekspedycję, zobaczymy, co nas tam zastanie. I coś chciałem wam jeszcze powiedzieć, bo sobie rozpisałem wszystko na kartce, kurczę, przygotowałem się, mam nadzieję, że nie będzie to takie długie, trudne, może to trudne będzie do ogarnięcia. Okej, słuchajcie, walki są w czasie rzeczywistym. Co to jest, że niby mamy limit? No jasne, że limit, bo chciałem mieć limit. Walki są w czasie rzeczywistym, więc gdzie są moje wojska? Nie ma moich wojsk, bo potrzeba troszeczkę na nie poczekać. One tutaj zaraz powinny dojść. Ale co musimy zrobić, żeby... To ja sobie pogadam tutaj też przez ten czas. Co musimy zrobić, żeby przejąć taką kolonię? Musimy zabić przywódcę bandytów. A ten przywódca bandytów jest właśnie w tym miejscu. Oczywiście ma jakieś tam obozy, które go pilnują. Jak widzicie, pewnie będziemy startować z jakiegoś takiego miejsca. O, a tutaj też jest dowódca mapy, proszę, proszę. Jeżeli zabijemy tak naprawdę przywódcę bandytów, to inni bandyci powinni uciec. Powinni uciec i mam nadzieję, że uciekną. I teraz tak, walki odbywają się w czasie rzeczywistym. Walki odbywają się w czasie rzeczywistym. Zaraz wam pokażę, mam nadzieję, jak to wygląda. Możemy nasze jednostki zmieniać na pozycjach w kolejnych rundach walki. Co nam to daje i dlaczego warto to ogarniać? Dlatego, że niektóre jednostki są dobre przeciwko innym. Tak, patrzymy sobie na przykład na taką piechotę. Piechota jest bardzo, znaczy przynajmniej tutaj w tej grze, piechota jest dobra przeciwko konnym, konni są dobrzy przeciwko łucznikom, łucznicy są dobrzy przeciwko piechocie. Taki trójkąt można powiedzieć. Aha, gdzie jest trójkąt? I tak też warto sprawdzać, jakie jednostki następne będą atakowały, właśnie jacy bandyci będą następne jednostki miały. Na przykład tutaj widzicie, że mamy samych jednostki, tak zwaną piechotę, więc tutaj warto by było wysłać na początku konnicę, na pierwszy ogień. Tutaj mamy konnicę, więc warto by było wysłać piechotę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy takie pomieszane, można powiedzieć, więc tutaj trzeba by było te jednostki zmieniać w trakcie walki. Ja się zastanawiam, gdzie są te moje jednostki, ja się pytam. Chwilę tutaj chyba one dochodzą. Jakieś 2 minuty z tego, co pamiętam. Coś w ten deseń chyba. Warto właśnie poczekać. Powinny za niedługo się pojawić. Ta mapa nie jest duża i teraz zastanawiam się, gdzie chyba staniemy. Staniemy gdzieś prawdopodobnie tutaj.
Staniemy gdzieś prawdopodobnie tutaj i możemy... Aha, właśnie, jedną rzecz jeszcze powiem przed, bo pewnie jej nie pokażę, albo może ją pokażę, nie wiem, zobaczę. Właśnie, ile tutaj jest tych jednostek? 80, 80, 80, tutaj 40, 40 i wódz. Dobra, to może uda nam się zrobić coś, by wam pokazać. Bo słuchajcie, jak już wspomniałem, walki są w czasie rzeczywistym. Mamy czterech marszałków. Czterech marszałków. Czterech marszałków mamy. I teraz tak, możemy ich... O, super, pojawili się. Możemy ich wysyłać w danym momencie jednocześnie. Czy... Boże. Możemy ich wysyłać w danym momencie jednocześnie, więc jeżeli wyślemy na przykład, bo oczywiście dochodząc do tego obozu bandytów, to napotkamy na odpór tego obozu, tego obozu oraz tego obozu. Więc możemy wysłać na przykład trzech marszałków, jednego do tego obozu, jednego do tego obozu, jednego do tego obozu. W trakcie walki będziemy mogli przepuścić ostatniego marszałka do przywódcy bandytów. I jeżeli przywódcy bandytów zabijemy wcześniej niż te walki się skończą, to oczywiście będziemy na pozycji wygranej, bo bandyci uciekną. Okej, co my tutaj mamy? Mamy naszych marszałków. Gdzie raz? Ja wysłałem czterech marszałków. Gdzie jest mój czwarty marszałek? Halo, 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 halo. A to ciekawe, powiem wam. Wysłałem czterech marszałków? No wysłałem czterech marszałków, what the fuck, dobra. Mniejsza z tym. Oczywiście, jeżeli byśmy chcieli przenieść nasz obóz, no to możemy tylko na określonym terenie, na którym... A, tu jest ten ostatni. No dobra. Dobra, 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 dobra. O Jezus Maria, nie to. Myślę, że tego marszałka możemy przenieść gdzieś tutaj bliżej, żeby oni startowali oczywiście w jakimś takim w miarę sensownym momencie. Razem, oczywiście. Okej, dobra, teraz tego marszałka możemy wysłać na atak. Atakować na przykład jakbyśmy chcieli tego przywódcę bandytów, to w linii prostej, jak widzicie, no zahaczymy o jeden obóz bandytów. Zastanawiam się, czy jak na przykład byśmy atakowali z tego miejsca, to w linii prostej, czy byśmy zahaczyli o ten obóz, czy nie, ale bardzo możliwe, że tak. Bardzo możliwe, że tak. Zaraz zobaczymy, bo te... Aha, oni przechodzą, tak? Dobrze. Zaraz powinni się rozłożyć, to myślę, że zobaczymy, jak to... Oczywiście ten dostawca ekspedycji sobie tutaj czeka, jeżeli marszałek może powrócić do swojego obozu po zakończonej bitwie w danym obozie, wraca do swojego namiotu i możemy mu tutaj dostarczyć oczywiście jednostek właśnie z tego dostawcy ekspedycji. Zobaczmy w takim razie, czy mój sneaky plan się powiedzie. No, moglibyśmy go tutaj zaatakować. Spróbujmy go zaatakować tym jednym marszałkiem. Pójdźmy tędy. Czy mój marszałek wyrusza? Wyrusza. Pierwszy oddział do ataku. Jeżeli tutaj mamy konnych, to myślę, że zaatakujemy sobie piechotą szturmową. Myślę, że najlepszy będzie współczynnik, najwięcej będziemy obrażeń zadawać. Dobra, leć, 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 leć. Kurde, miało być krótko, tak się przeciąga, ale tu chciałem wam wszystko wytłumaczyć jak najszybciej. Myślę, że bandytów tutaj... Ale przyspieszył. Myślę, że bandytów tutaj, przynajmniej przywódcy bandytów nie pokonamy tak szybko.
Ale mam nadzieję, że pokażę wam, jak wygląda walka przynajmniej. Właśnie ta, o której mówię to w czasie rzeczywistym. Kurde, net mi coś świruje, bo widzę, że te jednostki tak latają tej nazad. Okej, przybliżmy sobie jak najbardziej i zobaczmy, jaka będzie teraz akcja. Uwaga, uwaga! Mój marszałek atakuje! Jej! No i jak widzicie, zadajemy kolosalne obrażenia piechotą, właśnie konnym. Chyba że to będzie bardzo szybka walka, co? Możemy, jak widzicie, wybierać na przykład na kolejną rundę, możemy wybierać inne jednostki tutaj z menu takiego, można powiedzieć, ćwierćkołowego. No ale na razie niech walczy oczywiście ta piechota. Myślę, że to będzie jak najlepsza opcja właśnie na tych konnych, bo widzicie, że dostają niezłe baty, niezłe bęcki. No atakujcie, atakujcie, bo ich tutaj zostało tak naprawdę niewiele. O, widzicie, oni mają premię do strzelców, tak? Mogliby szybko do strzelców podejść, więc jeżeli bym tutaj wystawił w tym momencie strzelców, no to strzelców bym na pewno stracił. Okej, ludziska, słuchajcie, atakowanie i zabijanie tych wszystkich dowódców mapy, czy właśnie tych bandytów na danej mapie troszeczkę trwa. Jeżeli przejmiemy i zabijemy wszystkich na tej mapie, to możemy sobie właśnie wejść w to menu kolonii. Jeżeli wygramy taką bitwę, taką kolonię, to będziemy mieli ją tutaj w tym slocie swoim i możemy właśnie zająć tą kolonię i pozyskiwać z tego surowce, o których wcześniej mówiłem. Ale najpierw warto, bo jeżeli ją zajmiemy i będziemy z niej już pozyskiwać surowce, to nie będzie ona broniona. Musimy, zanim ją właśnie zajmiemy, musimy stworzyć linię obronną. I tą linię obronną sobie tam tworzymy, wykorzystując punkty linii obrony. Możemy stawiać różne właśnie takie garnizony z piechoty, jednostek strzelających czy konnicy. Możemy sobie tam to wszystko poustawiać tak, żeby było jak najlepiej. Jeżeli by jakiś gracz chciał nas zaatakować, to nasze właśnie jednostki będą tego bronić w tej linii, w której właśnie to ustawiliśmy, a potem możemy właśnie kliknąć zajmij kolonię i pozyskiwać z tego surowce. Także to było takie, no trochę długo trwało powiedzenie, jak wygląda tryb PvP i kolonii właśnie w The Settlers Online. Mam nadzieję, że Wam się podobało jakoś i zajrzycie do Settlers Online. Mam taką nadzieję, serdecznie zapraszam i pozdrawiam. Link w opisie do rejestracji macie oczywiście, więc możecie skorzystać. Za co serdecznie dziękuję. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.